Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow.
Dzień dobry moi drodzy i witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nadeszła ta wiekopomna chwila, gdzie jadę łowić na swoich rodzimych łowiskach. Jestem w rodzinnym miasteczku w Starym Sączu. Właśnie zapakowałem busa, uzupełniłem wodę. Pakuję się, odpalam samochód i zapraszam. Wybaczcie mi, bo troszeczkę seplenię, bo byłem u dentysty dzisiaj rano, ale no jest piękna pogoda i nie chcę, wiecie, nic mi nie jest tak naprawdę oprócz znieczulenia, które przeszkadza mi troszeczkę mówić, jak słyszycie. Bus ogarnięty, woda zatankowana, wszystko toaleta zrobiona, pełen serwis kampera zrobiliśmy. Z tyłu mamy zapakowane drewno, także będziemy palić ognisko. Wędki na pokładzie, rodpod gotowy na rozłożenie wędek. Jestem niesamowicie szczęśliwy, że będę mógł łowić na łowiskach, na których się wychowywałem, na których biegałem jako dziecko. Troszeczkę to szczęście mi utrudnia znieczulenie, ale uwierzcie mi, jestem pełen energii, jest przepiękna pogoda i jestem w niebo wzięty.
Crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun.
I dojechaliśmy na miejsce. Tak wygląda ogólnie teren, na którym jesteśmy. Tam z drugiej strony jest staw, tam są chatki zarządzających łowiskiem i tutaj mamy piękne łowisko. Stanowisko numer jeden, stanowisko numer dwa, tam już mam wędki, wybrałem dwójkę, czyli będę zarzucał w tamto miejsce. Pogoda, jak widzicie, no jest cudowna dzisiaj. Troszeczkę tylko wieje tak naprawdę. Stoję na nierównym terenie. Samochód stoi tak. Ciężko było wypoziomować to, żeby stał całkowicie równo. Dlatego sobie podniosłem lewą stronę i w tym momencie to koło jest wyżej, a tamto jest obniżone. Dzień dobry! Jak widzicie, dojechali do mnie rodzice. Za chwileczkę będziemy tutaj biwakować. Mamy ze sobą, jak to oczywiście kochana mamusia i tatuś, koszyczek piknikowy. W nim same łakocie i witaminy oczywiście. No, fenomenalnie. Czekałem na to naprawdę bardzo długo. Starosądeckie Stawy to kompleks rekreacyjno-wędkarski położony tuż obok Starego Sącza, gdzie łączą się dwie malownicze płynące górskie rzeki, czyli Poprad i Dunajec. Sam Poprad i Dunajec są znakomitymi łowiskami wędkarskimi na pstrąga, lipienia, głowacice i nie tylko. Jako dziecko spędziłem tutaj mnóstwo czasu, ucząc się wędkować, ale także na aktywnej rekreacji, która, wiecie, jako dziecko nie do końca zawsze bywała bezpieczna, ale dało mi to mnóstwo niesamowitych wspomnień i czuję się zaszczycony, że mogę po latach wrócić w to miejsce i eksplorować je na nowo. Co do samego Starego Sącza, jest to jedno z najstarszych miasteczek w Polsce o bardzo bogatej historii, ale to już jest temat na inny odcinek. Spróbujemy truskawkę i spróbujemy coś e, śmierdzącego, mięsnego bardziej, czyli na przykład kryl. Nie do końca jestem pewien, jakie tutaj jest dno. Możliwe, że jest dno bardzo muliste, dlatego coś, co będzie odbijało się od mułu i będzie lepiej wyeksponowane, może zadziałać lepiej. Jestem z rodzicami, którzy grzeją się w tym momencie przy ognisku. Mamy kiełbaskę, robimy sobie tutaj fajne jedzonko. Przyjechał także do nas Mateusz, który jest zarządcą łowiska. Możliwe, że go później poznacie. I jest na tyle uprzejmy, że wywozi mi zestawy, bo ja do czynienia z wywożeniem no raczej nie miałem, bardziej łódka zanętowa. Polegam na jego doświadczeniu, jeżeli chodzi o to łowisko. Trzymajcie kciuki. Palenisko w każdym kraju robi furorę. Pora roku nie ma kompletnie znaczenia. Ważny jest klimat, towarzystwo i jedzenie. Musi być dobre jedzenie na pewno.
Dobra kiełbaska.
Dobra kiełbaska. Mmm. A, a na łonie natury smakuje jeszcze lepiej. Moi drodzy, coś pięknego spędzić z rodzicami po praktycznie dwóch latach, jak się nie widzieliśmy i bardzo stęskniliśmy się za sobą. Spędzić sobie czas przy ognisku na łonie natury, w miejscu, które od dzieciństwa odwiedzaliśmy tutaj razem. Wszyscy. Także fenomenalnie napawam się tą chwilą i naprawdę jestem w raju. Jezu, ile na to czekałem. Jest w końcu akcja. Czekałem na zasadzie, żeby przyjechać do Starego Sącza i złowić po dwóch latach swoją pierwszą rybę. Znaczy no, jeszcze, jeszcze nie jest na macie, także...
Obstawiam, obstawiam, że co najmniej drugie tyle, co mówisz.
No bo jest zima, to faktycznie może być, może być niespodzianka. Faktycznie.
Tutaj nie ma takich karpi, o których mówisz dwa trzy kilo już teraz.
Faktycznie.
Dawaj.
Ale jest piękny. Nie, no ja to jestem w niebie. Stary Sącz pokazuje swoje oblicze. Mamy go.
Mamy się, kolego.
Ale piękny. Ale piękny. Patrzcie na tego banana. A mi telefon dzwoni teraz. Teraz akurat. O, i to jeszcze patrzcie, kto dzwoni.
Żona, narzeczona.
Nie, Goblin. <laughs> Sorry, Goblin, nie mogę odebrać.
Pięknie.
Rewelacja, naprawdę. Szacun, Mateusz, za, za piękne ryby.
Położenie zestawu.
Za położenie zestawu to raz, bo to jest twoja zasługa.
Tak, tak.
Ale i za piękne ryby.
Nie, gdzie? No, wiesz, to jest, jest. Mamy szczęście, nie?
Nie no, szczęścia.
O tej porze, o tej porze roku jest naprawdę to, to wyjątkowo, żeby trafić przy takiej temperaturze wody.
No nie liczyłem, nie liczyłem, ale przyznaję, że, że jestem miło, miła niespodzianka, jestem mega zaskoczony.
Miła niespodzianka.
W ogóle nie poznaliście jeszcze Mateusza, który jest zarządcą tego łowiska.
Bardzo mi miło was poznać.
Niewiele widać teraz.
Na pewno się jutro pokażemy się jutro, pokażemy się dokładnie.
Jutro jeszcze pogadamy o tym i porozmawiamy o tym, ale, ale też nie wiecie, kto w tym momencie jest operatorem kamery. Pokaż się, panie. <laughs>
Jest ekipa.
Przyjechał Adaś. Co my tu mamy? Jest? To jest to, to jest to, dobra. Przetrzymamy go sobie do rana. Sprawdzimy, czy, czy wszystko z nim jest dobrze. Zabezpieczymy mu ranę kłutą po haku. I rano go wypuścimy. Także moi drodzy, jak zauważyliście, w sumie tak niepostrzeżenie, że dojechał do mnie Adaś.
Siemanko ludziska. W trzech siedzimy.
Teraz we dwóch, jeszcze z Mateuszem. Mateusz poszedł sobie dołożyć do pieca.
Ja wędki nie mam, za to mam W... Y... Y... <laughs> No właśnie, domyślcie się, domyślcie się.
Domyślcie się, co ma. Więcej powiem rano, co będziemy robić. O, jest i akcja. A się zerwałem szybko. Jest minus dwa stopnie. I kolejne branie, ale odjazd był. Patrzcie, jaka zamarznięta wędka w ogóle jest. Lód wszędzie, kołowrotek też. <laughs> My sobie siedzimy przy ognisku tam. Także nam zimno jest, nie jest straszne, mróz. Druga ryba. Wiecie, jak ciężko jest złowić w ogóle karpia w zimie? A zwłaszcza przy mrozie, gdzie temperatura wody podejrzewam, że jest bliska, bliska zera, ale mniej więcej może mieć dwa stopnie. Nie za mocno. Adaś, podałbyś mi ten podbierak, dobra?
Dobra, gdzie on jest?
Tam z drugiej strony wędki.
Przymarzł. <laughs> Z liśćmi jest od razu. <laughs>
Połóż go, <laughs> ale to wygląda z tymi liśćmi.
No.
Dzień dobry. Czy tam dobry wieczór. <laughs> Dobry wieczór.
Dobry wieczór. dwudziesta pierwsza trzydzieści. Ty czego do ogniska dać, bo na bank mu zimno.
Życzy pan sobie z przypieczoną skórką, czy, czy bardziej y, jakiś może wywar?
Ja.
No, ten, ten nie hibernował. Mamy go. Jest! I zobaczcie, jak on wygląda. Grubaśny, około siedmiu kilo myślę. Na pewno nie ma więcej. Ale no, jest maszyna. I mamy dwudziestą trzecią i jest minus trzy stopnie. Ognisko dawało radę jak najbardziej. Wypaliliśmy całe drewno. Ja jeszcze biorę szybki prysznic i kładziemy się spać.
Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry w nowym dniu. Czas operacyjny siódma trzydzieści rano. Wjeżdża kawka. Pół godzinki przynajmniej. Czekam, aż chłopaki wstaną. I rozpoczynamy ten dzień. Noc dosyć mroźna. Zresztą za chwilę wam pokażę wędki, bo wszystko jest dosłownie sztywne na zewnątrz. Myślę, że spadło maksymalnie do minus pięciu. W busie no cieplutko, no nic tutaj nie ma, nie ma co narzekać, bo naprawdę jest ciepło, przytulnie, jak zawsze. Bus ogarnięty.
Jak możecie zobaczyć tutaj, tu już się nam powoli wszystko odmraża. Mata tak samo. Wędki nadal w wodzie. Jeden z sygnalizatorów musi się naładować. I tutaj mamy dwie rybki. Spokojnie spędziły tutaj noc. I teraz z Mateuszem sprawdzimy wszystkie ewentualne uszkodzenia ryb, które spowodowane były tym sezonem. Zaaplikujemy im lek na wszystkie ewentualne rany i pasożyty. Zrobimy parę fotek i rybki lądują z powrotem do wody. Jeżeli chodzi o łowisko, naprawdę zadbane fenomenalnie. Rybki są w idealnej kondycji, to już było widać po wyciągnięciu ich z wody. Jakie ryby tutaj możemy spotkać u Ciebie?
No jeżeli chodzi o gatunki ryb, jakie możemy spotkać, to, to przede wszystkim karp, amur, ale też mamy sporo drapieżnika i to dużego drapieżnika, takiego jak sum. Szacujemy, że możemy tutaj złowić suma. Ja złowiłem największego metr osiemdziesiąt, były łowione po metr dziewięćdziesiąt. Myślę, że możemy złowić również większe, czyli takie powyżej dwóch metrów. Mamy dużo drapieżnika takiego jak okoń, szczupak, jest też sandacz, ale one są tutaj jak gdyby tylko i wyłącznie do utrzymania równowagi biologicznej akwenu, czyli nie łowimy tych rybek, tylko one sobie tutaj żyją i pracują tak naprawdę. Ale jeżeli chodzi o, o łowisko, to jest to typowo łowisko karpiowe, czyli z przewagą karpia i amura.
I co warto jeszcze wspomnieć, przy łowisku pracuje z Wami również bardzo dobry ichtiolog, który zajmuje się doradzaniem, jeżeli chodzi o opiekę nad rybami i jak, się, jak po prostu zadbać o całe łowisko.
Tak. Mhm. Mając taki akwen jak ten i myślę, że, że jakikolwiek akwen z rybami, gdzie, gdzie inwestuje się dosyć spore pieniądze, to trzeba mieć na uwadze to, że trzeba dbać o to i trzeba mieć z tyłu głowy, że różne niespodzianki czy niedogodności czekają na nas i mogą zrobić krzywdę tej rybie, dlatego trzeba co jakiś czas badać parametry wody, trzeba rybę oglądać, kiedy ona jest na brzegu, kiedy jakiś wędkarz bądź ja sam, bo też wędkuję, tą rybę wyciągniemy, trzeba na to zwracać uwagę, bo jak coś przegapimy, to później może się okazać, że jest już za późno, dlatego współpracujemy właśnie z fenomenalnym ichtiologiem, który raz w miesiącu otrzymuje badania parametrów wody tego łowiska i jeżeli mielibyśmy jakiekolwiek obawy, czy, czy coś na rybie zauważylibyśmy, to na pewno jest to konsultowane z nią, do tej pory nie działy się takie rzeczy, ale na pewno jest to gdzieś komfort psychiczny, że taka osoba czuwa nad tym wszystkim.
O tak.
Mi jest bardzo miło, że nas odwiedziłeś, tym bardziej Tym bardziej, że troszeczkę od czasów, kiedy jak gdyby byłeś ostatni raz, trochę się tutaj pozmieniało i będzie, i będzie się, i będzie się na pewno jeszcze zmieniało, bo zależy nam na tym, żeby właśnie takie kampery, czy ogólnie dostęp dla ludzi, którzy sobie cenią komfort, był tutaj coraz, coraz większy.
Mi jeszcze bardziej. Oj, dużo się pozmieniało.
Będziemy rozwijać zaplecze sanitarne w tym sezonie, na następnym sezonie, który nadchodzi, bo w tym sezonie już będziemy za niedługo kończyć naszą frajdę wędkarską, ale w przyszłym roku na pewno to wszystko jeszcze, jeszcze będzie szło do przodu i jeszcze będzie bardziej komfortowo i przyjemnie. Także zapraszamy serdecznie do odwiedzania.
Także jak słyszycie, łowisko Zacisze jest otwarte również na karawaningowców. Są tutaj miejsca, gdzie sobie można zaparkować przy wodzie.
Oczywiście.
Zapraszamy wszystkich.
Zapraszam serdecznie.
Dobrze, moi drodzy, ale czas zająć się głównymi e, aktorami tego odcinka, czyli tymi dwoma pięknymi karpiami. Za chwileczkę sobie wyciągniemy na matę tam, zrobimy fotki Nie wiem, czy będziemy ważyć, czy nie. No mniej więcej wiemy, że one mają około
Myślę, że około siedmiu do ośmiu kilogramów to są takie sztuki, które są bardzo, bardzo fajnie wyglądające, ale, ale nie będą miały więcej jak to osiem kilogramów.
siedem do ośmiu kilogramów, tak. Jest zimno, warunki są jakie są. Zrobimy tylko fotki i, i rybki bezpiecznie wracają do wody.
Temperatura wody no, w tej chwili ma cztery stopnie i się nic w tym worku nie dzieje, a możemy spokojnie na drugi dzień na tą rybę popatrzeć, ewentualnie po, oprócz haka, e, jak gdyby tam uszkodzenia po haku, wyhaczyć takie tutaj właśnie, jak mówisz, mechaniczne otarcia, które możemy później tym właśnie środkiem, który to nie jest żaden środek kupiony w sklepie wędkarskim, to jest lek, który działa bardzo, bardzo mocno e, przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybicznie.
Elementy takie jak ten.
I zobacz na barwienie, w ciągu dosłownie trzech sekund wsiąka w sześćdziesiąt procent skóry ryby i tak się utrzymuje przez najbliższe około czterdziestu ośmiu godzin, lecząc tą rybę, a nie tylko, nie wiem, zostawiając tam jakiś powierzchowny ślad. Więc możemy ją zobaczyć, obejrzeć i wszystkie mechaniczne uszkodzenia, które tutaj na pewno są, bo jest mnóstwo gałęzi i tak dalej, tej rybie pięknie zdezynfekować, a później wypuścić ją do wody już jak gdyby w pełnej ochronie.
I tutaj właśnie mamy dziurkę po haku.
Tak jest.
Tak samo możemy sobie zdezynfekować. Dobra, stój chwilę.
No, sobie.
Super. Szybko go odwrócimy. Tutaj, tutaj coś było.
Tak.
O.
Tutaj jest. No widzisz, to jest typowo mechaniczne uszkodzenie gdzieś gałęzią czy czymś, prawda?
No i to stare już, znaczy no zagoi, zagoiło się.
Tak, no ale, ale goi się, ale goi się, wiesz, to jest najważniejsze, nie?
Goi się, no.
Żeby się tam później z tego jakaś pleśniaweczka właśnie nie tworzyła, szczególnie w chłodnej wodzie, nie?
Trzymaj się, kolego. Super nocka, naprawdę miejsce świetne, jak widzicie, można zostać tutaj kamperem, podjechać sobie pod stanowisko. Będą zrobione paleniska, to jest akurat nasz fenek tam, ale będą zrobione paleniska, żeby można było sobie rozpalić ognisko. Zawijamy obozowisko, zawijam wędki i jedziemy dalej. Gotowy? My już zebrani, lecimy do domu. Moi drodzy, to by było tyle w tym odcinku. Dziękuję, że dotrwaliście do końca jak zwykle i do następnego. Trzymajcie się.